Cześć kochani! Pewnie zastanawiacie się, dlaczego taki dziwny kadr, a to dlatego, że dostałam przesyłkę i po prostu nie mogę się doczekać, aby mogłam nagrać dopiero jutro. Dlatego zrobiłam stojak z książek, które będę wystawiała na Vinted po pięć do dziesięć złotych. Także jeżeli ktoś jest, lubi czytać i chce kupić sobie tanie książeczki, to zapraszam. Gdzieś tam w opisie na pewno będzie link. No i wygrałam w konkursie od Izy. Oczywiście też ją oznaczę w opisie, więc zaglądajcie do niej, bo super babka i proszę zostawiać subskrypcję. <laughs> Możecie też pisać, że jesteście ode mnie. Także ja się tak bardzo cieszę, bo w sobotę miałam urodziny, więc wygrałam w tym konkursie i czuję się, jakby to był mój prezent urodzinowy. Jeszcze jest tak pięknie zapakowany, także naprawdę bardzo mocno się cieszę i bardzo mocno dziękuję. Dziękuję Ci, Iza, dziękuję Losie, że chciałeś, żebym wygrała tą paczkę akurat w urodziny. I jeszcze Wam powiem, że założyłam Buy Coffee, więc jeżeli chcecie wesprzeć moją działalność, chcecie mnie wspomóc na YouTubie, podoba Wam się, co nagrywam, to bardzo mi miło będzie, jeżeli taką urodzinową kawkę mi kupicie. Też oczywiście będzie w opisie, ale już nie przedłużajmy. Dam, dam, dam. E, nie wiem, czy też widzieliście moje nowe paznokcie. Fiu, fiu, fiu. Nie wiem, czy Wam pokazywałam, bo ostatnio strasznie mało mi było na YouTubie, ale tutaj jestem w rozjazdach takich, że tragedia. Ale już na szczęście teraz zaczyna się spokojny okres, co prawda na studiach dużo nauki, ale, ale jestem młoda, więc na wszystko znajdę czas. <laughs> Dobra, zobaczmy tą przesyłeczkę. Mam nadzieję, że w miarę cokolwiek widzicie i że jakoś bardzo nie przeszkadzają Wam te książki, bo kompletnie nie mam inaczej jak tego nagrać. Także fium, fium, fium. O Jezu, jak ślicznie! Dziękuję, że jesteś sto lat. <laughs> Dziękuję bardzo. Dobra, otwieramy. No nie wierzę. Oj, rozerwałam. Dobra, przepraszam, że tak rozerwałam. To z emocji. No nie wierzę, jak ślicznie. No czy wy to widzicie? Po prostu wow. I ten portfelik. <laughs> Jaki cudowny. Uwielbiam kolor złoty, więc super, że ma złote dodatki. <gasps> Ja, ile przegródek. No. <laughs> To można akurat tutaj na y, nieplanowane, tutaj na to, tutaj na to. Albo karty można powsadzać. I tutaj, <laughs> o, nawet grosik na szczęście. <laughs> Jak mi miło, zawsze mama mi mówiła, że jak się komuś daje portfel, to się wrzuca tak grosika na szczęście. Tutaj widzę, mamy też bursztynki naturalne, wow. Na pewno będą gościć gdzieś w moim tle. Tutaj widzę, że mam e, skarbiec gumisiów, czyli pewnie e, jakiś boks Izuni.
O. Fiu, fiu, fiu. Właśnie oglądałam go ostatnio i mi się tak bardzo podobał. Zbieramy gumi jagody, super. Założę sobie może jakiś nowy segregator pod to, żeby to wszystko tutaj pomieścić, żeby ten prezent miał swoją unikatową przestrzeń. To zrezygnuję z jakichś innych wyzwań. Super, dziękuję bardzo. Chowam sobie tutaj. Co my tutaj mamy? Tu mamy jakąś herbatkę, ale jakąś taką przepiękną. Ogólnie to jest tak pięknie zapakowane, że ja chyba nigdy bym tak pięknie nie pomyślała, że mogę komuś zapakować. Mamy tutaj też mazaczka, super, bo ja mam tylko jednego. Super, i to permanentnego, więc super, bo mam pomarańczowy, a już mi zbrzydł ten kolor, <laughs> więc cieszę się, że coś nowego będzie. Tutaj widzę, że jakieś takie akcesoria. <laughs> Ta mini kosteczka, strasznie mi się ona podobała u Izy, bo jest taka naprawdę, no jeszcze takiej malutkiej nie widziałam. Także zobaczmy sobie tutaj. O. Wybaczcie za mojego palca, ale ach, ciągle jakieś ciasta robiłam, ciągle się tu oparzyłam, tu to, <laughs> tutaj obierając coś. Piękna naklejeczka, kostka, takiej nie mam. Nie mam, a też mi się bardzo podobało, bo widziałam, że jest wiele właśnie takich gier i zabaw. <laughs> Jakie słodkie! Od razu sobie do kluczy przypnę. Mamy tu też pięknego jamniczka. I tą mikrokostkę. <laughs> No zobaczcie sobie, jaka tyci, tyci. Na pewno pojawi się na moich odcinkach. Zobaczmy sobie dalej. No nie wytrzymam. Że Iza w ogóle wpadła na taki pomysł, żeby to... <laughs> Nie, no to wszystko jest tak pięknie osobno zapakowane. No wow, naprawdę ach, nie spodziewałam się tego. I tutaj widzę też, że to jest stworzone wszystko przez Izunię. O właśnie, tutaj macie nazwę kanału. Proszę do niej wpadać. <laughs> Śliczne i kociaki, jakie śliczne. Jakie piękne. Piękne, kolorowe. I na grubym papierze jest to wydrukowane. Bardzo fajnie, bo ja zawsze jak sobie drukowałam, to na takim cieniutkim i to tak niewygodnie się to wszystko gniecie. A to jest super pomysł, żeby właśnie na takim grubszym papierze robić. A tutaj mamy świąteczne pieski. <laughs> Jo, jakie urocze. No wow, i tutaj na plaży, fiu, fiu, fiu. I tutaj jesień. Piękne, naprawdę przepiękne. Patrzymy dalej. Kolejna herbatka. Super, ja uwielbiam wszystkie herbaty, ja mało piję kaw, ale herbatki uwielbiam na potęgę. I tutaj widzę ten segregator, no tak, bo ja zapomniałam już, oj, prawie wysypało się. Zapomniałam właśnie, że do wygrania był przepiękny segregator, a wiecie, że ja kiedyś go gdzieś też widziałam i też zastanawiałam się, żeby go kupić. Nie no, no patrzcie, no wow. Takiego właśnie jeszcze dużego formatu nie mam.
No i jeszcze koperty. Nie no, w tym segregatorze chyba będzie wszystko od Izy. O, ile tego jeszcze jest! Wow! Tutaj mamy greckie all inclusive. Ej, no i jeszcze jest pionek. I to jest też stworzone przez Izę? Nie no, naprawdę. Naprawdę trzeba mieć talent. Ja do dzisiaj nie umiem wyzwań stworzyć nawet, a tu <laughs> tyle rzeczy, naprawdę. Wow, super gra. Właśnie chciałabym lecieć w tym roku do Grecji, więc <laughs> idealnie by było. Odłożę tutaj gdzieś na bok. Tutaj mamy chyba wyzwania do tego greckiego all inclusive. O, tutaj coś zalaminowanego widzę. Fiu, fiu, fiu. Te piękne łapki. Um. I tutaj wyzwanie pięćdziesiąt i sto złotych. Mega, śliczne. Tutaj, tutaj też mamy jeszcze coś zalaminowanego. Już patrzę, co to jest. To jest chyba też kolejny boksik, bo widzę, że tutaj w podobnej tematyce, albo może też na wakacje, żeby zbierać. Mhm, chyba tak. Tak to bynajmniej wygląda. Śliczne, naprawdę. I tutaj jeszcze z lodami. Wow, naprawdę wow. I tutaj mamy jeszcze przepiękne, zalaminowane pieski. No, <laughs> przepiękne to jest. I segregator. Nie no, naprawdę bardzo dziękuję. Jest mi ogromnie miło. Nie wiem, jak mam się w ogóle odwdzięczyć. Nie wiem, co w ogóle mam powiedzieć. Jest to tak piękne, że mi słów po prostu brakuje. Także naprawdę bardzo dziękuję i jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was właśnie na kanał do Izy. Jeszcze Wam zaraz pokażę raz kanał. Dobra. Iza budżetuje. Naprawdę wspaniała babka i jeszcze raz Ci bardzo dziękuję. Ogólnie dziękuję też wszystkim, że tutaj jesteście. Ostatnio pod moim filmikiem też składaliście mi urodzinowe życzenia, także naprawdę bardzo Wam dziękuję. Dzisiaj szybki filmik e, ze statywem z książek. E, zachęcam Was do urodzinowej kawki dla mnie. E, na pewno doda mi takiej motywacji do działania. Już będę się pojawiała tutaj regularnie, już najgorszy, mm, najgorsze właśnie zawirowania przeszłam, wszystko się udało, także e, wrócę do Was niebawem. E, w tym tygodniu też pojawi się odcinek, a może nawet dwa. Zobaczymy, a może jak będę miała ochotę, to i trzy. Także zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. No i co? Widzimy się już za kilka dni. Pa!